Please hang up and try again.
Ponieważ Kolanko ostatnio chciał mnie zwolnić, ja dziś poprowadzę ten program. Kolanko był na festiwalu youtuberów w sobotę, ja też tam byłem, pilnowałem go, policja chciała go zwinąć, na szczęście moje znajomości pozwoliły na to, że skończyło się tylko niewielkim mandatem w wysokości pół miliarda euro za obrazę kibica, który był policjantem zarazem. Natomiast ten program będzie prowadzony przeze mnie, czyli przez producenta. Ostatni odcinek Rozmów o niczym był kompletnie niemerytoryczny. Nasze kłótnie spowodowały, że ludzie kompletnie nie rozumieli, o co w im chodziło. Sam nie rozumiem, o co chodziło Kolanko. No cóż, tak to jest, jak ktoś nie potrafi z kartki nawet przeczytać. Pytania były tendencyjne, to on je zadawał. Na koniec odcinka oskarżył mnie o to, że nic nie potrafię. Przekonajmy się. Słuchajcie, cała sprawa z tym festiwalem jest dość interesująca. Mam kilka wywiadów, które Kolanko zrobił. Biedni ludzie odpowiedzieli na te pytania. Nie wiem, dlaczego to zrobili, powinni go zabić. Zaraz wam pokażę parę tych wywiadów, zaraz do tego siadam. Natomiast w tej chwili, ponieważ jest poniedziałek rano, piję sobie herbatkę i biorę się do pracy. Słuchajcie, odcinki będą dużo bardziej merytoryczne. Poważnie zajmiemy się tematem. Kolonko przemyślał kolanko kolankiem. Kolonko to się wytnie. Kolanko przemyślał swoje błędy, obiecał, że je naprawi, a ja, jako jego producent, obiecuję, że tak będzie. Dajcie mi chwilę, siadam do montażu. Dla tych, którzy chcieli, aby mnie ryby jadły, ryby są za mną.